Nie było do tej pory książki z punktu widzenia właściciela marki. I myślę, że ta książka będzie inspiracją dla wszystkich.
Coś, co przekonało mnie do tego, żeby pracować w MLM, to jest wolność, jaką MLM daje. I to jest wolność decyzji o tym, kiedy pracuję, wolność decyzji, z kim pracuję, jak pracuję, co robię, kiedy robię i wolność wyboru swojej pensji, czyli ja sam decyduję o tym, ile zarabiam, po prostu.
Dzięki Katarzynie Trawińskiej jestem ja w marce PROUVÉ, ponieważ sobie nie wyobrażam pracować z kimś innym. Tu jest wszystko na miejscu. Jest elegancja, jest inteligencja, jest odwaga i jest chęć.
Bardzo ją cenię przede wszystkim za to, że jest bardzo otwartą kobietą, bardzo dużo nam pomaga, pokazuje nam, jak można prowadzić duży biznes, jednocześnie będąc wspaniałą matką.
MLM lubię za pasję, za szansę, którą otrzymałem i za szansę, którą daję zwykłym ludziom. W normalnych warunkach taki ktoś zwykły i prosty jak ja nie miałby okazji do rozwoju, do odnoszenia sukcesu, a dzięki MLM-owi nikt nie jest tutaj dyskryminowany.
Zdecydowałam się działać w MLM, ponieważ jest to taki biznes, w którym najważniejsze są relacje.